Witajcie w pytaniach i odpowiedziach. Dzisiaj pytanie o dziewice konsekrowane. Kim są dziewice konsekrowane? Na czym polega to powołanie? Pytanie jest, myślę, o tyle uzasadnione, że na naszym kanale mamy już kilka nagrań z ceremonią obrzędu konsekracji dziewic. Będziecie mieli do tego odnośnik na końcu tego materiału. I to jest bardzo ciekawy obrzęd. Dziewica konsekrowana to jest osoba poświęcona Panu, to jest taka siostra zakonna bez habitu i bez ślubu ubóstwa i posłuszeństwa. Tylko składa ślub czystości na ręce biskupa, ordynariusza albo delegowanego biskupa przez ordynariusza. Także to się dzieje na poziomie diecezji, nie jest to osobna struktura. Dziewice konsekrowane nie tworzą czegoś takiego jak zakon, że mają przełożonego osobno, tylko podlegają pod biskupa. Przy czym to podleganie jest bardzo często, nie chcę powiedzieć teoretyczne, co to nie jest tak, że ksiądz biskup wydaje polecenia, zrób teraz to, zrób teraz tamto, tylko są w strukturze Kościoła. Przez to podlegają arcybiskupowi czy biskupowi miejsca. My mamy we wspólnocie Mocni w Duchu 10 dziewic konsekrowanych. W całej diecezji, archidiecezji jest 15 i z tych 15, 5 z nich pracuje w Centrum Mocni w Duchu. Są tutaj zaangażowane. Pozostałe, które są we wspólnocie Mocni w Duchu, też są zaangażowane, tylko nie w stosunku pracy. Dziewica konsekrowana to jest taka osoba, która podejmuje decyzję życia w czystości do końca życia, dlatego składa na ręce biskupa ślub czystości i w ten sposób chce być znakiem. A Kościół to podkreśla, że dziewictwo ma wartość, że czystość ma wartość. Jest to szczególnie ważne w dzisiejszych czasach, kiedy podejście do spraw seksualnych jest bardzo luźne i ktoś to deklaruje, chociaż to nie chodzi o to, że ktoś ma na czole napisane dziewica konsekrowana, tylko ktoś to deklaruje życie w czystości do końca życia, jest znakiem. Podobnie mamy u sióstr zakonnych, to jest, tym się różni siostra zakonna od dziewicy konsekrowanej, że siostra zakonna żyje we wspólnocie i jest w charyzmacie i misji, która należy do zakonu. Natomiast dziewica konsekrowana może mieć różną pracę. Nie musi to być praca w kościele, może być w biurze, może być lekarzem. Mamy taką osobę u nas w diecezji.
Więc mogą mieć przeróżne prace i też jeżeli chodzi o posłuszeństwo, to jest samo się stanowi troszeczkę, czyli sama decyduje, czy może pojechać na wakacje, czy bierze urlop, w co się angażuje, jaką duchowością żyje, czy to będą rekolekcje ignacjańskie, czy to będzie duchowość charyzmatyczna, czy pasyjna. To wszystko zależy od danej kobiety. Jest zachęta, żeby dziewice konsekrowane się w miarę zrzeszały w sposób luźny, żeby się spotykały razem, żeby się modliły razem. I to się dzieje u nas w diecezji, że one mają spotkania raz w miesiącu, jest odpowiedzialny za przygotowanie dziewic konsekrowanych do konsekracji i później za ich formację stałą. Tym odpowiedzialnym jest jezuita, który jest w mojej wspólnocie. I to jest taka praca razem. Tutaj pytanie, które się może rodzić, czy dziewica konsekrowana to musi być dziewica? Kto to sprawdza? Czy jest papierek od lekarza, że jest dziewicą, czy nie jest dziewicą i dopiero wtedy może być konsekracja. Więc nie ma czegoś takiego, że trzeba mieć zaświadczenie od lekarza. Ktoś powie, to można oszukiwać. Nie o to chodzi. Podobnie jak z życiem w zakonie, nie ma u siostry zakonnej czy u zakonnika, u kapłana, nie ma czegoś takiego jak badanie przed wstąpieniem, ponieważ każdy ślub jest od tego momentu. Od tego momentu. Tutaj się troszeczkę księża różnią. Niektórzy powiedzą, że powinna być dziewicą, ale tego nie sprawdzają, tylko idą na uczciwość, że powinna być, a niektórzy mówią, to jest od tego momentu, że to jest teraz moment, kiedy składasz ślub i to nie znaczy, że wcześniej można, tak, tylko jest grzech, grzech cudzołóstwa. I później też jest grzech cudzołóstwa, powiększony przez to, że to jest osoba poświęcona Panu. Osoba konsekrowana, czyli osoba poświęcona Panu. Podobnie jak jest, tak samo jest zakonnikiem, tak samo jest kapłanem. Ja jestem osobą poświęconą Panu. I grzech nieczystości jest zupełnie inny w ciężkości, gdy jest grzech przeciwko czystości z osobą poświęconą Panu, niż i która to deklaruje, tylko złożyła ślub, ale wszyscy o tym wiedzą, ona żyje w ten sposób. A osobą, która jest wolna, to jest zupełnie inna sytuacja. Inna ciężkość grzechu, chociaż tu i tu będzie grzech ciężki. Co jeszcze mogłem powiedzieć o dziewicach konsekrowanych? Przygotowanie jest około 5-letnie. To też zależy od diecezji. Tak jest mniej więcej, tak jest przyjęte w Łodzi. Przynajmniej to nie jest tak, że to musi być 5 lat. Czasem jest trochę dłużej, czasem jest trochę krócej. To zależy i Przygotowanie odbywa się w ten sposób, że jest comiesięczne spotkanie wspólne, jakieś zadania są też duchowe i jest co miesiąc spotkanie indywidualne też z ojcem jezuitą, który odpowiada za przygotowanie do konsekracji. A to jak wygląda sama konsekracja, to bardzo Was zachęcam, żebyście popatrzyli na te dwa filmiki, które za chwilę się tutaj pojawią i one no po prostu myślę, że będą budziły taką Waszą otwartość na ten rodzaj powołania. To chyba tyle, co mogę w tym temacie powiedzieć. Dziękuję, że wysłuchaliście tego odcinka. Dajcie kciuk w górę. Dziewica konsekrowana to jest coś pięknego. Subskrybujcie nasz kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. A kolejne pytania, jeśli chcecie zadać, to pod odcinkiem numer 200, do którego macie też link do całej playlisty z wszystkimi pytaniami w opisie tego materiału. Do zobaczenia.